Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl, a ze mną Paweł Polityło prosto ze słonecznych wakacji. No powiem Ci, że zazdroszczę, bo mamy koniec maja, a w Polsce naprawdę bida.
<laughs>
No 16 stopni, jakieś chmurki, a u Ciebie tam widzę pięknie.
Tak, odpoczywam. Należyty tydzień wypoczynku po ostatniej walce. Odpoczywamy, ładujemy akumulatory, wracam i szykujemy się do kolejnych starć.
No właśnie, więc z Twoim menadżerem miałem okazję 2 dni temu rozmawiać o Twojej walce i mamy takie podobne wnioski po niej i teraz właśnie o tych wnioskach teraz z Tobą <laughs> chciałbym porozmawiać, no bo słuchaj, to jest tak, że możesz wygrywać pierwszą rundę, <laughs> możesz wygrywać drugą rundę, a w trzeciej się dzieją cuda. Jak rywal wie, że przegrywa dwie rundy, to może pójść ostrym ryzykiem. Natomiast wychodzi na to, że ty sobie z tego zupełnie nic nie zrobiłeś i uznałeś za stosowne go trochę jednak pomęczyć. No i teraz pytanie, czy to taki był cel, żeby go po prostu mielić do samego końca ku uciesze publiczności, czy po prostu nie mogłeś go szybciej skończyć?
Jeżeli by mi się udało w pierwszej rundzie, bym to zrobił. Jeżeli by mi się udało w drugiej, bym to zrobił. Wiele osób też mówiło, menadżer, tata, dużo osób mówiło, że w drugiej powinien skończyć. Nie zapominajmy, że to był Ronnie Johnson z UFC, prawda? On tam bardzo może polować, zwłaszcza jak się mówi, zraniona zwierzyna też może <laughs> ranić, nie? Słuchaj, bardzo byłem skupiony na tej walce, wiedziałem, że nie mogę odpuścić ani sekundy, jeżeli chodzi o niego, bo ta prawa jego ręka często gdzieś tam dosięgała, mimo że on często na wstecznym był, no to jednak trzeba było uważać, nie?
No właśnie, ale tak naprawdę w pierwszej rundzie wyglądało to, jakby no wszystko było pod kontrolą, wygrywałeś walkę w stójce, później obaliłeś, ubijałeś i zabrakło pewnie z 10 sekund. No i potem w drugiej rundzie się powtarza dokładnie to samo. Czy nie było pomysłu, żeby w tej drugiej rundzie od początku po prostu poszukać tego sprowadzenia i od razu go położyć i ubić?
Też możliwe to by był klucz też do tego, żeby zakończyć tą walkę w drugiej rundzie właśnie i troszeczkę wcześniej obalać. No jeżeli by mi się to udało w drugiej rundzie, generalnie taki był zamiar, że jeżeli uda się w pierwszej, no to w pierwszej też, jeżeli by mi się to nie udało zrobić, żebym też się nie wypompował, bo wiemy, tak jak mówię, no on mógłby, jeżeli by wstał gdzieś ze stójki, ja mógłbym mieć jakieś chwilę nieuwagi, mogłaby się skończyć też ta walka nokautem dla mnie, nie? Nie zapominajmy, kim był mój przeciwnik, jakie miał boje w UFC, więc myślę, że to się dobrze potoczyło, a ja dzięki temu mogłem w trzeciej rundzie jeszcze tylko lepiej się pokazać i to wyszło jeszcze nawet na plus, a Także dobrze myślę.
Ja tak się w ogóle zastanawiam, jak ja oglądałem tą walkę, to miałem w ogóle trochę flashbacki z tamtego pojedynku, że znów dochodzi do tego, że on jest plecami na siatce, jakby ucieka po obwodzie, a ty znów musisz trochę ganiać. I czy faktycznie też miałeś podobne odczucie, że znów <laughs> historia zaczyna się powtarzać?
No uciekają, widzisz. <laughs> Historia, słuchaj, no i też jestem takim zawodnikiem, który wywiera presję. Może masz rację tutaj co do stylu zawodników, że grali na wstecznym, aczkolwiek no tutaj przeciwnik ten Sicaja, no to on nie miał jakby kontry ani nic takiego, nie polował. A Rony tutaj musiałem uważać i może nie było widać te kolana. W pierwszej rundzie nawet jak ja przechwyciłem pół, dostałem na półę też i już tak naprawdę ja czułem jego ciosy. 3-4 razy gdzieś tam poczułem je na głowie i to świetnie też mam to opanowane, że w walce nie było tego widać, ale gdzieś tam nie czułem jego ciosy, więc tak jak mówię, no trzeba na jego gameplan jest taki, że on gra na wstecznym, ale on jest niebezpieczny w tym, co on robi, nie? Także tak jak mówię, no może możliwe, powinien skończyć w drugiej, aczkolwiek nie chciałem się podpalać, bo coś by nie wyszło i nagle ręka opada, bum, i budzimy się i koniec walki, więc musiałem na to wszystko uważać.
A jak w ogóle czułeś się kondycyjnie po pierwszej i po drugiej rundzie? Czy to wszystko było pod kontrolą z cardio i to było dobrze, te siły były dobrze rozłożone, czy czułeś, że w trzeciej trzeba jednak podkręcić, skończyć to szybciej, bo może się okazać, że w końcówce będzie ciężej?
Słuchaj, na pierwsze przepałkę miałem te moje pierwsze przepałkę, pomyślałem, że może za szybko poszedłem, za mocno poszedłem końcówkę drugiej rundy. Przepraszam, końcówkę pierwszej rundy, że troszeczkę niepotrzebnie, bo i tak już powiedziałem, o kurde, nie skończyłem go, a i tak by była runda dla mnie. I tak miałem, żebym teraz i kontrolowałem, wiesz, chciałem jak najszybciej opanować ten oddech, żeby się dotlenić, bo wiedziałem, że może to być moim błędem, że niepotrzebnie tak poszedłem za mocno. Aczkolwiek, jeżeli ja widzę później mojego przeciwnika, też na dużo więcej rzeczy zwracam uwagę podczas walki, widząc mojego przeciwnika, czy może nie tam na narożniku, ale podczas samego zachowania na walce, gdzieś jak ja jest, zwłaszcza jest te góry, widzę z góry, widzę jego oczy, widzę jego oddech, to już wiem, że jestem gdzieś po tej dobrej, bliskiej stronie skończenia, jakby, więc wszystko to było też na plus.
Tak w ogóle sobie nad tym się teraz zastanawiam i wydaje mi się, że paradoksalnie, no bo wiemy, że tamtą walkę masz wpisaną jako walkę przegraną, natomiast no wydawałoby się, że to właśnie Rony był zawodnikiem, rywalem cięższym niż Sicaja, czy nie?
Oczywiście.
Oczywiście z pełnym, cały mój kamp przebiegał z podwójnym skupieniem, jakby przez to, może no nie wiem, ja bym to nazwał, że dając mi walkę, federacja dając mi walkę z takim zawodnikiem, jakby <laughs> odkupili ten poprzedni błąd, który oni zrobili. Także no ja naprawdę, jeżeli też tak pierwszy raz miałem z takim szacunkiem do swojego przeciwnika, no nie ukrywajmy, legenda to jest tego sportu, więc ja się tym bardziej jakby cieszę, ale też podwójnie wkładałem w swoje przygotowania dużo więcej niż z przeciwnikiem, którego miałem wcześniej, nie tam, nie ujmując mu za bardzo tam do tego Brazylijczyka bardzo, bardzo z szacunkiem i po walce też mieliśmy okazję ze sobą porozmawiać. Także fajnie naprawdę, nie?
No to się zgadza. No i tak właśnie, czyli też myślałem, że tak będziesz do tego podchodził, no ale tak nie wiem, czy Artur z tobą rozmawiał i to są też twoje przemyślenia, no ale tak z tej perspektywy, jak już wygrałeś walkę z lepszym zawodnikiem, no to realnie cofanie się do tego Sicaji jest trochę bez sensu. Natomiast rozumiem, że to ci trochę siedzi i chciałbyś tą plamę zmazać i udowodnić, że to był błąd nie tyle twój, co błąd organizacji, błąd sędziego i ty po prostu jesteś lepszym zawodnikiem, żeby nikt nigdy za 5-10 lat nie miał wątpliwości.
Słuchaj, ja nie będę chciał jakby naprawiać błędy innych ludzi, walcząc z nim, aczkolwiek no, czy rzeczywiście on będzie chciał walczyć ze mną, no to się okaże, bo możliwe nie będzie miał, że możliwe, że nie będzie miał wyboru. No też inaczej troszeczkę on się zachowywał po walce, ten Sicaja inaczej się zachowywał po walce, kiedy był ze mną face to face, a co innego gdzieś tam powiedział na wywiadzie, więc jeszcze kolejna rzecz, gdzieś tam coś innego powiedział, że on będzie na gali, jeżeli <laughs> to też ktoś mi podesłał to, że jeżeli ktoś tam z jego, z Chorwatów, ktoś mi to wysłał z jakiegoś portalu, że on mówi, jeżeli ja wygram, to on i poproszę publiczność, to on może da mi rewanż.
<laughs>
A no, także no jeżeli będę musiał z nim walczyć, nie żebym chciał go mieć jakiś brak szacunku dla niego, no ale będę też się na niego przygotowywał bardzo mocno. Też wiem już, jak on mniej więcej walczy, więc jak to będzie wyglądać, na pewno nie będę miał nic tam z tyłu głowy, że muszę komuś coś pokazać albo coś takiego, po prostu to będzie kolejna walka i możliwe, że tak, bo patrząc w tym rankingu tej federacji 66, ciężko, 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 ciężko przewidzieć, kto tam może być. No jakby nie patrząc, ja mam jedną Ja mam bardzo dobrą wygraną i dobrą przegraną. On ma ostatnio wygraną, tam wcześniej też wygrywał, no też jest lokalnym zawodnikiem. Z tego co wiemy, gala jest w Zagrzebiu, a może będzie czas na to, żeby udowodnić, kto jest lepszy rzeczywiście.
No tak sobie, no to właśnie, to może dwa słowa jeszcze o tej publiczności, no bo pewnie jest jakaś, wiadomo, Bałkany Bałkanami, ale jest pewnie różnica między Zadarem, Zagrzebiem i Belgradem. Jak tę publiczność ty oceniasz?
Publiczność Serbii, oni też nie wiedzieli za bardzo, chyba ja miałem trzecią walkę, więc tam ludzie nawet też tak nie, powiem ci, nie było tego klimatu kibicowania, tak jak było w Chorwacji, wow, a tutaj jednak byli taki rodzaj kibica, jakby to powiedzieć, bardzo kibicowali swoim zawodnikom, co było widać na ważeniu podczas gali, że bardzo jakby byli skupieni nie jako widz ogólnie kto walczy, tylko kto jest lepiej, jakie fajne akcje wychodzą, tylko kibicowali, bardzo sobie skupieni na swoich zawodnikach byli, więc też się jakoś tam nie dziwię, ale zupełnie inaczej niż w Chorwacji przykładowo, ja pokonując tego Chorwata, no byłem uwielbiany, także i dalej jestem, także <laughs>
No właśnie.
fajnie, aczkolwiek rodzaj kibicowania Serbia, Chorwacja troszeczkę inaczej.
Okej. No bo no Kamil Kraska mówił, że no generalnie jest to świetne, że od początku są kibice na hali, że no każdy przestój, każdy w walce, czy jakby jakaś pasywność jest od razu wygwizdywana, więc oczekują od razu akcji, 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 akcji bardzo mocno.
A czy to też tylko jakby chodzi mi o ten taki hałas wielki, jeżeli tam był lokalny zawodnik, nie wiem, czy tam widziałeś, on, to było chyba 7-0 oni mieli, 7-0 i był jakiś tam lokalny, nie wiem, czy kibic, czy ktoś i tam naprawdę był mocny, mocny hałas, to było normalnie, dawno takich emocji nie widziałem, jak oni, cała hala tam jednemu temu zawodnikowi kibicowała, no było coś niesamowitego, tak samo na ważeniu, samo to ta federacja, jak my byliśmy na ważeniu, ja dawno nie czułem takiego, no nie czułem takiego pierdolnięcia, bo inaczej tego nie nazwę, przepraszam za te słowo, no ale inaczej ciężko to powiedzieć, bo jak jest te media ważenie, my zazwyczaj już jako zawodnicy jesteśmy tacy zgaszeni, bo wiemy, że to jest tylko face to face tam, idziemy dalej, wiesz, jest w głowie walka, skupienie, a tam wyszliśmy, wyzywanie się, no powiem ci, naprawdę dawno czegoś takiego nie czułem, że mówię, ło, i tam gdzieś ten zawodnik tam publicznością i się jechał, wiesz, później wiadomo ten Rocky, tak samo za nim też pełno kibiców, no powiem ci, no niesamowite to było, dawno takiego czegoś nie miałem na samym ważeniu, a sam event, no to też niesamowity, no więc naprawdę jest, ci kibice bardzo, bardzo, bardzo są aktywni na żywo.
No to mówicie wszyscy tak naprawdę jednym głosem, więc no to nie mówię, że kiedykolwiek to ktokolwiek podważał, tylko po prostu jest to już potwierdzone z każdego źródła i wszyscy jesteście tym zajarani tak samo, więc zapytam też o innych Polaków, no bo to też jest pewnie fajnie walczyć z resztą Polaków na karcie, był Kamil, był Piotrek, więc czy w ogóle miałeś okazję się z nimi złapać przed albo po walce i zamienić słowo?
Oczywiście tak, miałem okazję, Piotrek fajnie też dużo chyba zna, i właśnie o to chodzi, że Piotrek nagle pierwsza walka, a jemu ludzie znają go, widzą jaki klaskali mu nawet na ważeniu, nie, dla mnie nieznajomi, ale znali, czyli też wiedzieli, kim on jest, ile ma walk. Co do Kraski, no to na ważeniu było troszeczkę mniej tego, aczkolwiek jak zawalczył, wow, powiem ci, no to było też niesamowite, zwłaszcza jak po gali kończyliśmy, ludzie gdzieś tam zobaczyli na zewnątrz, zobaczyli jego pas i wiesz, i ten taki, no i hałas, ten szum wokół niego się zrobił, kółeczko, każdy zdjęcia, no świetnie zawalczył i no i ktoś tam mówi ze mną sobie zdjęcia, ja mówię, patrz, tu jest mistrz i tam pełno ludzi do niego zaczęło przychodzić nagle, także no my tam Polacy się bardzo dobrze też pokazujemy, w ogóle w tych krajach jest jakoś tak inaczej, bo ja nawet z tym pucharem szedłem gdzieś przez te lotnisko i miałem gdzieś tu jeszcze orzełek mi wystawał z koszulki i tam o Polska, ktoś mówi, nie? I tam też coś zdjęcie, więc także coś takiego, nie wiem, czy jakby to powiedzieć, to jest dopiero, może nie, że świeże, ale ten bardzo miło to jest od ludzi. Ja na przykład w Irlandii takiego czegoś nie mam, jak czytam w Polsce, że ktoś jeszcze mnie tak atakuje, nie? Także niesamowite to jest.
No to jest właśnie to jest taki efekt trochę tego boomu na MMA. Przeżywa to Polska, przeżywały to Czechy, teraz przeżywają to Niemcy, przeżywa to Francja, przeżywają to Bałkany. No także tylko się cieszy, trafiłeś do świetnej organizacji, w której jesteś doceniony nie tylko sportowo, ale finansowo i myślę, że ta droga niech trwa i niech ta droga do pasa się zaczyna torować. No byłoby pięknie, gdybyśmy mieli dwóch mistrzów w FNC.
No miejmy nadzieję, że tam Zagrzeb coś ruszy z tym, nie? Zobaczymy, kto to będzie. Ja bardzo chciałem, w Zagrzeb, dobrze mówię, Zagrzeb, bardzo chciałbym zawalczyć, chcę być aktywnym zawodnikiem. No, na chwilę obecną dzisiaj mamy Czerwiec już, więc przykładowo od roku czasu, jejciu, ale naprawdę chcę, żeby tak moja kariera do końca się toczyła cały czas jak najdłużej, bo mamy od czerwca, ja miałem walkę o pas, jeszcze ten kamp wtedy jak zacząłem z Conorem, więc też się pochwalę jeszcze raz od czerwca, ile ja miałem starć i cały czas walczyć, mam taką, mam 33 lata, ale mam taką świeżość tego wszystkiego, żyję tym, no nie mogę naprawdę gdzieś tam nie mam w głowie, żeby to odpuścić, czy od czerwca, słuchaj, walka o pas, obrona, później mamy FNC, ta pierwsza walka, teraz druga walka, 4 walki na rok, ja chcę dalej walczyć, ja naprawdę czuję to bardzo mocno, nie? Ta federacja też mnie jeszcze bardziej nakręciła, no i niech to się stanie w Zagrzebiu, Zadarze, dobrze, Zagrzeb, w Zagrzebiu niech to się stanie i niech będzie ta walka o pas. Czy jeżeli nie o pas, jeżeli jeszcze nie są zdecydowani, no to zobaczmy, kogo oni tam puszczą o pas, nie? Aczkolwiek uważam, że jestem najlepszym pretendentem.
No słuchaj, to jest w ogóle ta twoja historia jest niesamowita, bo ktoś by powiedział, że w kategorii 66 kg czy 61, 33-letni zawodnik to już jest końcówka kariery, natomiast ty masz tak naprawdę teraz swoje najlepsze lata, najlepsze występy i myślę, że też FNC to docenia, że twój styl walki się mocno zmienił, w KSW z tym stylem było różnie, było dużo decyzji, dużo splitów, a teraz po prostu wchodzisz, chcesz się bić i pokazujesz to i to wszyscy doceniają, nie tylko organizacja, ale też fani, także ja myślę, że to wszystko na plus generalnie, wszystko na plus, no.
No tak, tak jak mówisz może, bo ja nie tam chcę widowiskowo walczyć, ale do niektórych, po prostu niektórych rzeczy trzeba dorosnąć, nie? Ja zaczynając karierę w KSW, no to było dla mnie coś za dużego może, nie wiem, aczkolwiek dużo, dużo takie rzucenie na wodę dużo mi też dało, aczkolwiek no potrzebowałem trochę więcej czasu i niestety też to przypłaciłem tymi swoimi przegranymi walkami, bo walcząc na takim poziomie jak teraz zawalczyłem, myślę, że i z tym przygotowaniem, z tym gymem, z trenerami, to co ja mam, no to nic mnie nie jest w stanie zatrzymać tak naprawdę. I tutaj, że ja 33 lata, ja czuję się, że jakbym spotkał no teraz, ja bym swojego, tak jakbym spotkał tego Pawła sprzed paru lat, ja bym go kończył w pierwszej rundzie, za każdym razem, naprawdę, nie? Bo walił normalnie na brody, no ja lubię, nie? Ja lubię w tym gymie jeszcze też naprawdę się rozwijam. No też się inaczej prowadzę się bardzo zdrowo, czego wcześniej nie robiłem, nie? Także wracam teraz, mam chyba pierwszy raz od roku czasu będę miał taką długą przerwę, że tydzień czasu przerwy, bo wakacje, a tak mam mental, że jeżeli jest możliwość, wracam do klubu pokazać się trenerom w poniedziałek i no to że wygrałem jeden pojedynek, to byłem najlepszy wtedy, to ja chcę dalej dążyć, dalej, dalej być najlepszy cały czas, nie? Chcę żyć tym naprawdę, nie? I Niesamowite to jest.
Niesamowite, niesamowite, Paweł. W takim razie co, no nam pozostaje tylko trzymać kciuki za twoje zdrowie, za kolejne walki, za tempo tych walk i za kolejne zwycięstwa. My będziemy oglądać, kibicować, a za dzisiaj ci bardzo dziękuję, jak zwykle przyjemność i odpoczywaj, wypoczywaj, bo no nie da się ukryć, że totalnie zasłużony <laughs> wypoczynek po tak dominującej walce.
Dziękuję bardzo, słuchaj, ja wracam i w poniedziałek już będę na sali. Tobie również dziękuję za wywiad. Co bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy się przyczyniają do tego, gdzie jestem. Dziękuję też menadżerowi mojemu klubowi, moim trenerom, menadżerowi Arturowi, trenerom, moim głównym John Kavanagh, Rech oraz Roach. No wiadomo, federacji, no i tak jak mówię, niech to dalej tak się to toczy swoim tempem, to Polish Eagle będzie cały czas już na szczycie.
<laughs> I tego życzę sobie, tobie i wszystkim kibicom. Jeszcze raz odpoczywaj i jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję bardzo, trzymaj się.